Elo, siemaneczko widzowie, to znowu ja. Dzisiaj sobie będziemy grać w Robloxa. Niestety live'y mi usunęli. Nie wiem dlaczego, ale nie mogę już nagrywać live'ów. I ogólnie czekajcie, bo coś mi się tu. Dobra, już naprawiłem. Więc let's go. A już spadłem. Dobra. Co ja robię, widzowie? Dobra. Nie. Ja nie mogę! Dobra. Dobra, skipuję to, widzowie. Dobra, spróbuję. Nie no, widzowie, co to ma być? O, poczekajcie, ja to przejdę. Dobra, widzowie, już przeszłem. Więc let's go, lecimy dalej. Ja się rozpędzałem. No nie no! Widzowie, to jest trudne. Dobra. Poczekajcie, aż to przejdę. Dobra, widzowie, już przeszłem. I widzowie, ogólnie obstawiam, że mogą być części z tej mapy w tej grze, bo ogólnie ja na stówę nie zdążę w 10 minut jakby zrobić tą całą mapkę. Dobra. W ogóle zapomniałem, że mam ten darmowe rzeczy. Jeszcze mam spina, ale dobra, to otworzę zaraz do was. Dobra, widzowie, dostałem dwa razy skip za darmo. Dobra.
Aj. <clears throat> Aj. Spadłem. Aj, widzowie, to jest trudne. Dobra, oszczędzę wam oglądania tych spadków. Dobra, już jestem. Przepraszam was, widzowie, że tyle przerw, ale co ja poradzę. O. Tylko że mi słabiej idzie, bo ja już się przyzwyczaiłem do latającego rowera, którego mam na PlayStation. Po prostu i nie umiem w to grać. Nie no! A, widzowie. Dobra, też wam oszczędzę oglądania. Przepraszam was, ale no, nie potrafię tego. Dobra, widzowie. Już jestem. Jezus Maria. Nie no, ja nie wytrzymam. No przecież podskoczyłem. Wow, co to było? Jezus Maria, zaś coś trudnego. No, przecież podskoczyłem! No nie, no widzowie, to nie ma sensu. To nie ma sensu. Dobra. Czekajcie chwilę. Dobra.
Aj. Słabo mi idzie, słabo. Dobra. Ale mi ściął grę w ogóle teraz. Dobra, poczekajcie, nie będę wam oszczędzał tych w ogóle spadł. Dobra, już jestem. O Jezus Maria. Widzowie, ale mi się słabo idzie. Nie, ja nie wytrzymuję. Dobra. <clears throat> Ajajaj, blisko. Wow, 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 wow. Sorry, jeśli słyszycie takie bzyczenie, ale to mi chyba mucha lata, ale nie wiem. Dokładnie mucha. Dobra, 92%. Dobra, widzowie, oszczędzę wam. Dobra. <clears throat> O Jezus Maria, no zaś spadłem. No nie, widzowie! Dobra, oszczędzę wam. Oszczędzę wam, bo chcę trochę zdążyć w filmiku, a została mi tylko minuta. Dobra, już powinienem dać radę chyba. Mam tylko taką nadzieję. Dobra. I uwaga. Mamy to! Skończyliśmy. Oto World chyba drugi bodajże?
Nie, Lava World już był. Tak, World. A przed nami czeka World trzeci, a więc dzięki za oglądanie. Nara. Puu!